Miło nam poinformować, że tytuł i nagrodę lidera usług targowych 2012 otrzymała firma Intermark Group z Poznania. Zapraszam na scenę pana Macieja Witkowiaka, prezesa zarządu. Stoisko roku 2012 otrzymuje stoisko firmy Huawei Technologies z Düsseldorfu, wykonane przez firmę Intermark z Poznania według projektu IS Group z Düsseldorfu na targach IFA w Berlinie. O odbiór medali w imieniu wystawcy, projektanta i wykonawcy proszę pana Macieja Witkowiaka, prezesa zarządu Intermark Group. Gratulujemy serdecznie.